O, proszę. Jest tu ptuś. Jest tu ptuś. Chodź. Może się mi uda ciebie zapolować. Hmm? No chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. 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 No, chodź. No ja cię tam nie pójdę, bo cię stracę, twoją wełnę. No. Kurka wodna, nie chce przyjść. Łotr jeden. To spróbujemy tak cię tutaj złowić. Może by miał dwie nici, to już by miał... O. Tak. Może się mi uda ciebie tu sprowadzić. Na teren równej walki. Hmm? By miał wędusie. No. Albo łuk. Pióra mam. Tak. Jest dobrze, to może jeszcze trochę więcej zrobię. On będzie chyba na mnie tu polował. O, ja sobie zrobię tu tak wejście, żebym cofnął, żeby mnie nigdzie nie gryzł, tylko może z przodu podlecieć, nie? Poczekaj, czekaj. Tu sobie wezmę. Ładnie, o. Tak, tak, tak. O, udało się nici zdobyć? Mam jakieś nici? No i to po co ja tyle się męczył? Że na twardy grunt go wziąłem i nie mam nici. Ja się w ten sposób nie bawię. Ojej.